I zaczynamy rozgrywkę poważną, bowiem BlameF zaczyna od trafienia otwierającego. No ten naprawdę dobrze prezentuje się, jeżeli chodzi o grę przy bombsite, a w tych pistoletówkach i Afro też. Kasuje Andu na sam start całej tej mapy. Ogólnie z tego, co widzimy, Ancient Ancient został wybrany przez Gamer Legion też. A teraz skupmy się na spotkanku, bo jak widać, gracze Gamer Legion no raczej w okolicach środka starają się zaatakować. No i teraz jest pick ze strony Flamusa. No to jest ten nowy nabytek, to jest ten nowy zawodnik, którego chce się oglądać, który naprawdę kręcił no niesamowite statystyki w swojej poprzedniej drużynie. A i pytanie, czy w Gamer Legion będzie to wyglądało podobnie. Pierwszy do zmiany, jak będą mieli opcję pozyskania jakiegoś snajpera lepszego, nie? Oj, ale teraz Krimzik zaczyna od dwóch trafień na środku. Pojawia się jednak Endu na midzie. Czy na midzie, na szorcie i zdobywa tutaj trafienie. Podbija jednak pod mini Majka. Tutaj mamy w razie co gotowego Bodiego do rywalizacji. Ale Body nie chce za bardzo ryzykować, chociaż teraz chyba został zauważony zawodnik drużyny CT. Pojawia się wyjście, no i Slent teraz fantastycznie łapie Bodiego z bombside'u. Jeszcze został Afro, ale ten, jak wiemy, no wczoraj nie grał najlepiej i dzisiaj w zasadzie gra również taki piach jak wczoraj. Mamy kolejne zabójstwo dla GL i paka jest plantowana. Próbuje Krims przyspieszyć, chociaż teraz Krims z jednym, ale na całe szczęście to była tylko jedna eliminacja. No ale my widzimy, że to właśnie Gamer Legion łatwo zwycięży sobie taką wymianę tutaj. BlameF no absolutnie nie ma zamiaru walczyć, także GL błyskawicznie wyrównuje stan tego meczu.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na GeForce Skins z kodem Matheo i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Dodatkowo codziennie możesz odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem Matheo, link w opisie.
No ale zobaczymy, nie? No ja będę kibicował Bandurze, bo ja go lubię, chopa mega. Jak i całe Bungie. Ale teraz zobaczmy, no snax w swoim stylu, Janusz z Voltem teraz czyszczą pozycję na środku. No i przewaga 4 na 2, Fnatic jak na razie miażdżone, ależ nam Gamer Legion się uruchomiło. Teraz zobaczmy, no Afro podchodzi pod środek. Oj, tutaj w ogóle snax chyba czuje. Janusz chyba ma tutaj informację, że warto sprawdzić środek. No ale Afro jednak wygrywa bezpośredni pojedynek. Dodatkowo Body pikuje Slenda, no ale ten błędu nie popełnia, Afro zostaje sam. I tak de facto Gamer Legion po raz pierwszy w tym meczu będzie w stanie objąć prowadzenie. No ale też GL się nie podpala, no nie mają też może jakichś mocno przejętych pozycji. Jedynie Bolt jest w templu, no poza tym na buście mamy zawodnika o niku Slend. A dwójka graczy sobie defensywnie stoi za boksem oraz na mainie.
No CT oczywiście się śpieszy, oni tego czasu za dużo nie mają, a teraz Slent ma okazję do eliminacji. Snax Flames kolejny raz zgarniają trafienia na swoje konto, Janusz po raz drugi, tak de facto Afro zmuszony do wycofania i my mamy rundę. No i teraz aktualnie trafiony Snax przez Smoka, ale na całe szczęście udało się podłożyć bombę, bo tutaj no Snax dużo HP stracił, a Body... No to było dziwne. A Snax w końcu, jak wcześniej został przeskanowany, tak w końcu został trafiony i Afro przez Smoka po raz kolejny. No co się tutaj dzieje? No panie Afro! Kaj pan tak strzela? Widzicie, prostych fragów Afro nie zdobywa, a przez Smoki to strzela jak natchniony. Chociaż teraz jeszcze mamy wychylenie Endu, ale niestety ten bez trafienia, ale walczy Flamus. Ten z full auto Flamus, ależ tam przeciągnął na drugiego zawodnika. No i paka jest defowana, BlameF nie ma defusa, także Fnatic nie rozbroi tej paczki, rundę dla GL. Po mapce, może zrobimy sobie coś takiego może, co? Więc trzymajcie kciuki, żeby GL wygrało pierwszą mapę. No bo, <laughs> Andu! Ale strzały! Ale eliminacje początkowo od zawodnika GL, pięknie to wszystko wygląda. Andu jedzie dalej, ty, i to będzie ace? Mamy? Nie mamy! Volt zabrał! No tej rundy chyba nie da się przegrać z perspektywy GL, patrząc na stricte wyposażenie rywala. No ale paka jest plantowana tutaj, no jest jechanka, nie ma palantu, ale jest eliminacja od Snaxa, Janusz po raz drugi. Jeszcze dodatkowo mamy podłożoną paczkę, no ale Flamus Endu z trafieniami i runda zostaje zwyciężona przez ekipę GL, tak od byłego reprezentanta Nemigi, który był tam wiodącą postacią, a Snax teraz przez Smoke'a jeszcze łapie Matysa. Dodatkowo pojawia się Body na bombsite, ale Snax wyjeżdża na pełnej. Janusz kompletuje już tutaj drugie zabójstwo na swoje konto. Jeszcze jest szansa, żeby Afro został powstrzymany i tutaj jest wymiana, ale Afro wygrywa przebitkę ze Snaxem, trafiony po głowie mimo wszystko reprezentant Fnatic. Jednak przed nami najważniejsza wymiana tej rundy. Teraz podejmuje Flames Krimza i to nie jest zbyt dobra informacja dla GL, chociaż Volt na raty trafia przeciwnika, Volt wiedzie przeciwnik, ale Afro no wytrzymał taką rundę do samego końca i jedziemy dalej. Slent natomiast zaskakuje, jak widać, Krimza na samym początku. Jest pierwsza eliminacja, dodatkowo doskonale Flames łapie kolejne zabójstwo. Snax jeszcze eliminując Bodiego daje coraz to większą przewagę. Najgorzej, że Matys ma przyjęty bombsite A. BlameF teraz spodziewa się skrótu, ale ten nie wygrywa wymiany strzeleckiej z potężnym, nowym nabytkiem GL. Będzie wcelowany Polak. No i czekamy na eliminację, czekamy na zwieńczenie tej rundy. Czy poleci jakiś fleszyk, czy będzie wyjście tak bez niczego? Bez niczego. Matys to wykorzysta, dodatkowo Flames też stara się pikować. Ale jest to snajperka, mamy info, wiemy gdzie jest rywal i teraz dojechać, teraz trzeba zdobyć fraga. A niestety tracimy tylko kolejne bronie. Czekamy na to, co zrobi BlameF, bowiem ten zajmuje całkowicie bombsite A. I pytanie, czy Fnatic Będzie wchodziło mimo wszystko na ten site B, czy odpuszczą, czy jednak zdecydują się zmienić troszeczkę plan co do tej rundy. No aktualnie chyba Blame wyjaśnił, chyba Blame wyczyścił i pokazuje teraz aktualnie zespół Fnatic, że po terro są oni mocni, że oni po stronie atakującej są naprawdę groźni i teraz wygrywają kolejną rundę. Już aktualnie Volt, no i cała ekipa defensywna pokazała się dobrze w okolicach oktagonu. No i teraz będzie wyjazd, zobaczcie, na raz, dwa, trzy. One, two, three. O, mamy szansę, no jest eliminacja, Volta przeciągnął spraya i zgarnia. Dwa trafienia od siebie, zostaje tylko i wyłącznie Endu. No i zobaczmy, Matys czy Endu? Matys czy Endu? Kto to zwycięży? Na razie Endu z niesamowitym timingiem. No Endu, ufam tobie, Endu, wiem, że ty to zrobisz. No zobaczmy. Raz, dwa, Endu, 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 nie! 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 Dlaczego to nie weszło? A on tak de facto jest sam. No Volt w razie co będzie do pomocy, ale no nie w pierwsze tempo, chociaż teraz jest przyspieszenie, pozycja niesprawdzona dokładniej, Flames wykorzystuje okazję na zdobycie dwóch kolejnych eliminacji. Dodatkowo Crims przy A, a Blamef na środku. No jest pojedynek, jest walka i Crims jak widać dowozi to trafienie do końca. Nie ma jednak bomby. Reprezentant Fnatic, także GL. No nie może teraz tego oddać. Tutaj musi być zwycięstwo, tutaj musi być kolejny punkt, no i Volt nie popełnia błędu. Fnatic przyspiesza pod bombsite B, no ale Body w ogóle atakuje z granatem w ręku, dopiero teraz. Przesłapował sobie pozycję, a Flamus ależ przybejtował, ależ Flamus chce to rozegrać. No i w zasadzie może za chwilę pomylić odwagę z odważnikiem, jeżeli nie będzie w końcu strzelał, jeżeli w końcu nie zdobędzie tej eliminacji. No i co robi Flames? No jest trafienie, mamy zdobyte zabójstwo i 2 na 2 aktualnie na serwerze. No Flames poczekał, on zachował się jak snax tak naprawdę, który no też często lubi sobie przepuścić przeciwnika, czy zrobić właśnie taki siwy dym na serwerze. No ale jednak ostatecznie Slent zostaje sam i Slent teraz wcelowany. Oj, to jest teraz stresujące dla mnie. No Slent nie trafia tego strzału, a Body no aż przystopował, żeby na pewno móc się wcelować. Teraz jednak przyspieszenie Flamus, Slent z trafieniami, no i mamy przewagę. Jest to 4 versus 3. Dodatkowo Blamef próbuje się wcelować w troszeczkę innym zakątku mapy niż działa się akcja. No ale popatrzmy. Blamef wcelowany na oktagonie, teraz jest wycofanie pod shorta. Tutaj mamy jednego z zawodników, jest to Flames, który aktualnie ma lekki problem ze zdobyciem tego trafienia. No i musi zrobić Endu robotę. No jak nie Endu, to kto? Bez niego będzie bardzo ciężko, chociaż aktualnie ten granat, ależ pechowo się rozprzestrzenił, bo chwilowo wydawało się, że była okazja, ale teraz mamy wyjście, mamy eliminację! Endu robi robotę i teraz po plancie walczymy, ale teraz Body! Jezus Maria, co się tutaj dzieje? Ostatnia runda tej połowy, tej mapy, wygrana przez Gamer Legion. No Volt w ogóle w szoku chyba, co się stało, ale to Gamer Legion Wygrywa 13-11. Także sprawdźmy, co do zaoferowania będzie mieć potężna nasza drużyna Gamer Legion na tej mapie, która została wybrana przez Fnatic. No jak na razie taktyka, którą ja rozgrywam osobiście na PPL-u bardzo często, jak jeżeli gramy. I ty na luzie sobie z palcem w nosie wygrywasz na chillku rundy. Teraz tak stricte mają oni przewagę zawodnika. BlameF jednocześnie łapie tutaj kolejne zabójstwo, chociaż snax! Wow! Ależ się odwinął tutaj Duńczykowi. Jeszcze popatrzył w razie co Matys na tego Nejda. A aktualnie paka jest plantowana. No i snax, jak widać, zdecydowanie, pomimo bardzo ciężkiej sytuacji w rundzie, znalazł możliwość tak naprawdę dla siebie, żeby powalczyć. Zobaczmy, czy Janusz to ugra. On uwielbia sytuacje klaczowe. No i snax już teraz eliminuje Łysego i zostaje sam Matys. 46 HP versus 42. Matys nie ma absolutnie żadnej szansy w tej wymianie, bowiem to snax wygrywa takiego klacza na konto swojej drużyny. Mamy kolejne zwycięstwo. Meritos Banditos top 1 w Polsce. Rel. O, ja teraz Volt z trafieniem otwierającym. Matys odpowiada. Jeszcze dorzucony palak, ale jest przejście przez Connecta. Tutaj będzie walczył Flamus. O i teraz! Ale zaspał, ale zaspał! Przyszła kryska na Matyska, widzowie. Runda dla ekipy Gamer Legion. 4-2 nam się zapowiada, bo bombsite został w pełni przejęty. Że aktualnie pojawia się frag od BlameFa. Ależ tutaj sytuację sobie wypracował Duńczyk do trafienia, bo jednak wydawało się, że Slent nad tym boostem powinien mieć wizję, a tak snax zostaje jeszcze z Endu przy życiu. Także decyzja od Gamer Legion naprawdę poprawna, bo jeżeli wejdą na bombsite B, no to będzie szansa na podłożenie bomby, no chyba że teraz właśnie Matys coś działa, ale ten bez trafienia i zostaje BlameF, ten jednak ma bardzo prostego fraga i BlameF, jak widać, dowozi rundę do końca. Ten jednak jest tutaj gotowy na w miarę bliskim dystansie i za chwilę Łysy może się mocno zdziwić. Chociaż teraz zobaczmy, bo jak widzimy, Krims wycofuje, a Endu zaskakuje, Slent jednocześnie też robi robotę, jednakże Matys odpowiada. 4 versus 3, przewaga dla ekipy Snaxa. Ale pojawia się też Flamus, który kasuje Bodiego. Matys tylko z jednym, ale zostaje jeszcze Afro na placu boju. Afro po raz kolejny, ale tutaj na tyle dużo zadał obrażeń Slent, że można było przypalić kurczaka z rożna i... Teraz, oj, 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 Slent, ale zmisowany strzał jednocześnie Matys też próbuje walczyć, no i ten zdobywa eliminacja, snax próbował na Spidermana, ale Matys no nie dał się złapać.
Teraz jednak BlameF zaczyna, Body dokłada też eliminację. Oj, Matys teraz kompletuje hat-tricka na sam koniec. No i teraz mamy walkę, teraz mamy eliminację od Slenda na sam start. Jest zawodnik CT z eliminacją teraz. Oj, co tu się dzieje? No trzeba trafić! No, wcześniej nie trafił, teraz zdobył eliminację, więc nie ma dramatu. Chociaż jest próba dojazdu, Endu mało HP, ale ten! No jeszcze sprzedaje lufę, Afro co prawda odpowiada. No ale paka jeszcze nie zaplantowana. Tutaj jest podejście, tutaj jest walka. Oj, teraz BlameF zgarnia trafienie, dodatkowo jest info o chłopaku na filarze i teraz będzie próba na pewno dojechania tego Volta. Tylko czy Fnatic sobie poradzi? No jak najbardziej. Afro eliminuje teraz przeciwnika. Widzimy, że Flameuz zostaje sam. Flameuz, podchodzi Flameuz, oj! Takie strzały musi trafiać nowy zawodnik GL. Tutaj pojawia się jednak double pick od Fnatic i przejście pod bombsite, żeby spróbować swojego szczęścia. No i Afro w tym momencie, przeczytam wszystko, ale widzę, że praktycznie siuchy jest wszędzie i snax często wpisywany. Natomiast teraz wpisuje się na listę strzelców zespół GL, walczy Flameuz. Oj, trzeba walczyć, no Nowa, czy to będzie moc? Jedzie nam Flameuz i trafia Łysego, ale Matys wyjeżdża przez smoka i finalnie 1 na 1. Volt podchodzi, ale tego się Matys będzie spodziewał jednakże. Zdobywa kończące trafienie. Szkoda, że nie trafił Volt w głowę. Podejścia teraz ze strony Flamusa, ale BlameF na to jest przygotowany. No i proszę bardzo, co się tutaj dzieje? Flameuz teraz nie daje sobie zbytnio rady. No nie daje sobie rady też Endu z bardzo dużą liczbą rywali. No i bombsite B został przyjęty na Eko z jednym AK-47. Paka zaplantowana, no i Volt musi próbować szczęścia. Volt musi tutaj zrobić za chwilę robotę, ale ten dostaje po czapie, jeszcze poleciał odłamkowy. No i mocno wykurzenie GL, no i niestety w takim przypadku to ekipa Fnatic wygrywa rundę ekonomiczną. Ale przegrali w sumie dwie pierwsze rundy, nie? Także Rebels idzie po 1-1 w mapach. Zobaczymy, czy awansują, no ale aktualnie Endu łapie Matysa, poda jednocześnie dalej nie wycofuje się zawodnik CT. Ale Body to wykorzystał. 4 versus 4, granaty lecą tutaj dojazd ze strony Slenda. Ale to chyba nie była najlepsza możliwa decyzja. Jednoczesny skrót pozycji od Flamusa. Snax liczy na eliminację, liczy na to, że ktoś akurat wejdzie pod jego celownik. No nie jest to najlepsza sytuacja, nie jest to najlepsza możliwość, jaką może mieć w tym momencie zespół Gamer Legion. No ale zobaczmy, bowiem Snax powoli podchodzi. Tutaj Flameuz też przyspiesza, też zaczyna napierać zespół GL pod retake. No i będzie pierwsza wymiana Flameuz, ależ teraz strzał! No świetna eliminacja od niego. No i jeszcze dwa fragi są potrzebne, Afro misuje, no i mamy 1 na 1 Flameuz versus, jak widać, BlameF. Flameuz ma okazję, ale to BlameF kończy mapę zwycięstwem.
<clears throat> Jedziemy z ostatnią mapą, niezależnie od wyniku. To się zakończy tu i teraz. No i jak widać, snax atakowany na bombsite Bay Body. A teraz czas na atak, czas na agresję. Flamus odpowiada, ależ to jest ważne trafienie, bo teraz pojawia nam się szansa na retake. Fnatic próbuje walczyć, ale Flamus po raz kolejny zdobywa eliminację. Krims odpowiada, ale Flamus wyjeżdża na pełnej, ależ to jest zawodnik. No coś się tutaj dzieje, no dojazd z nożem na Krimza. To nie było zbyt mądre rozwiązanie. Ale pojawia się wyjazd, Matys akurat no idealnie wszedł pod celownik zawodników GL. Pojawia się jednak BlameF, który odpowiada, ale Slend błyskawicznie kontruje kolejnego z przeciwników. Jeszcze jednocześnie mamy wycofanie się z okolic środka, ale tutaj łupanka na środku olbrzymia. Widać, że tutaj naprawdę Fnatic pada na kolana. Fnatic nie jest w stanie w tej rundzie jakoś zbytnio się otrząsnąć. Jeden mógłby w ogóle iść gdzieś, wiecie, kilometr od paki, a tak? No BlameF z pierwszym trafieniem, szybki swap na Galila, BlameF napiera dwie eliminacje zgarnia, ale Slend no wytrzymał na całe szczęście do końca i... Jak oceniam dziś szans ence, zależy na kogo zagrają. Teraz jednak, oj, Volt, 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 raz, dwa, Volt po raz trzeci. Afro odpowiada przez Smoka, jednocześnie Krim spróbował zapsów, ale Flame Slend dowieźli rundę do końca. Wcelowany jest snax, wcelowana jest cała drużyna terrorystów też w pozycję, no ale jak widać oni grają sobie w miarę krzyżowo. Jeden chłop pod drewnem, drugi chłop na CT, ale teraz, no Slend! Ależ łupnął chłopowi tutaj prosto w głowę. No i czekamy na decyzję, bowiem paka jest defowana. Oj, teraz problemy! Problemy BlameFa i Gamer Legion retake'uje. Teki z Kevlarem. Trochę granatów. No ale podejście pod najbardziej doświadczonego zawodnika drużyny przeciwnej. No i snax teraz wali full auto. Raz, dwa, trzy. No i snax w zasadzie w pojedynkę powstrzymuje to wyjście. Jest pierwsza eliminacja. No i jednoznacznie wiąże się to z przejętym bombside'em B. No po flashu wyjeżdża Flamus, ale to nie będzie zbyt dobre zadanie, chociaż snax. Ależ pozycja, Janusz, Janusz, raz, Janusz, dwa, ale świetnie! Rozgrywa to Polak, dwa trafienia! Mogą jeszcze zmienić oblicze tej rundy, bowiem antyterroryści przyspieszą już za kilka chwil z tym retake'iem. Gotowy na blisko jednak Krims, ale tutaj Sled znowu zooma trafia rywala i jeszcze Body pikuje swojego przeciwnika. Pojawia się jednak walka, pojawia się jednak chęć pikowania, no i Endu trafia, dodatkowo Volt ubezpiecza kolegę. No Fnatic strzelecko na tym środku w ogóle jest w szoku. Nie potrafią wyciągnąć ani jednego zabójstwa, pomimo tego, że rywale skraca non-stop pozycję. Dopiero teraz po czasie trafienie wpada na konto Krimza, no a Afro misuje strzał ze snajperki, także... Na teraz Slend na konektorze. No jest okazja, ale Afro no nawet nie zdążył zareagować, bo Slend był na tyle szybki, że no poziom tutaj strzału no należał naprawdę do wysokich. Dodatkowo wymiany strzeleckie Krimza oraz Flamusa.
Volt jednocześnie łapie Matysa i to okazuje się, że jest już na tyle duża przewaga, że Gamer Legion dowiezie ze spokojem taką rundę do końca. Teraz Blame rushuje, no plus W w ogóle gierka pod A. Też teraz, ależ dwójkowe ustawienie na apsach, Flamus, Volt łapią pakę. No i Fnatic w potrzasku. Został tylko Afrobody, którzy w ogóle domykają to wszystko od środka. I tutaj no Snax będzie autorem trafienia na Bodim, także przy życiu Afro 1 versus 4. Sytuacja nie do wygrania, także 9-3. Wynik mega korzystny dla GL. To wygląda ciekawie. O, Andu, ale strzał prosto w głowę rywala. Jeszcze jak widać przeskok Afro wykorzystuje szansę na trafienie. Dodatkowo przyspieszenie pod B. No i tutaj będzie atak Matysa. Ten z pistolków jest mocarny i jak widać udowadnia to w kolejnych rundach tego meczu. No Matys, mam wrażenie, te USP opanował do perfekcji. Teraz będzie próbował walczyć kolejne zabójstwa, jednakże Slent się nie podda jako main sniper. Na pewno też potrafi grać z tymi pistoletami, ale no BlameF co tutaj zrobił, to nie wiem totalnie. Slent powolutku podchodzi coraz odważniej, no i teraz pojawia się pik, ale Afro tutaj free plant, to na pewno, bo goście mają bardzo defensywne pozycje, no jedynie Body właśnie od tej rampy będzie większym zagrożeniem. No tylko właśnie, zaplantować na pewno był w stanie zespół Gamer Legion i to im da na pewno fulla w kolejnej rundzie, ale czy teraz da to wszystko rundę ekipie GL, bowiem Endu dał sobie okazję na zdobycie dwóch eliminacji. Jednak teraz podejście od Matysa. Celowany, no i jak widać nie popełniający błędu zawodnik Fnatic Flamus jednak odpowiada i to jest ważne trafienie, które daje nadzieję. Dodatkowo mamy przyspieszenie i teraz Endu trafia w celowanego Afro, przyspiesza GL, ale trzeba sprawdzić pod drewno, bo tutaj Body zdradził swoje pozycje, ale halo Volt, odwracamy się, bo gościu no zaczyna dawać strzały jednocześnie. Side przejęty, to jest sytuacja 2 na 2, Krims mocno poobijany, ale my mamy przejęty bombsite, Flamus po flashu pikuje, tylko że co najgorsze Matys znajduje się już na bombsite, no stresuje się teraz tą sytuacją, bo widzimy, że Matys teraz trafia dosyć mocno jednego z zawodników i trafia w końcu też przeciwnika, który zaplantował i mamy Flamus kontra Matys i to jednak zawodnik Fnatic wygrywa tę rundę. No, mają misję, żeby przyfejkować bombsite'a i to jest ciekawe, bo czasu jest mało. To jest zaledwie 30 sekund do końca, chociaż Krims trafia Volta. BlameF odpowiada, co się tutaj dzieje? No Endu łapie jeszcze Krimza. No trzeba przyspieszać, no mało czasu. Jest Afro, gotowy ze snajperką, ale jest 20 sekund do końca. No my musimy tutaj przede wszystkim postarać się o planta i teraz ten plant się pojawi, Endu trafia i mamy 3 versus 2. Body próbuje podejść od pleców, jednakże paczka, co najważniejsze, podłożona, Flamus wjeżdża teraz na plecy. Czy BlameF będzie się spodziewał? Tak jest, ale Flamus łapie tę eliminację i Body zostaje sam. 1 versus 3. Eliminacja jedna zdobyta dodatkowo. Próbuje tutaj jeszcze zaatakować Body, ale Flamus no łapie idealny timing.
Dostaje jeszcze smoka przy konie, pali sobie topa, ale Flamus trafia BlameFa, no i co się dzieje? Znowu Flamus! Autorem kolejnej ważnej eliminacji. BlameF zaskoczony, no i można splitować konektor, można powoli przyspieszać. A Krims pytanie, ile zrobi zabójstw, bo to jest przede wszystkim bardzo ważne, a Volt ubezpiecza sobie miejscówkę po lewej, snax łapie Matysa i mamy chyba to! Mamy, moi drodzy, fajną przewagę dla Gamer Legion. Afro oraz Krims jeszcze próbują skanów, ale Afro totalnie wycofany z tej rundy, on nie będzie tutaj walczył o zwycięstwo. Ale to BlameFowi jednak dali ten kredyt zaufania, no i BlameF rozpoczyna od trafienia otwierającego BlameF po raz drugi. Ależ nie ma odpowiedzi. Tutaj GL straciło w łatwy sposób tych dwóch zawodników, bo tak teoretycznie jako pierwszy w pojedynku będzie Afro. Tylko że antyterrorysta już spikował, wie dokładnie Slend, gdzie będzie przeciwnik. Ale nawet jak nie on, to Flamus się pokaże z dobrej strony, a Volt zostanie w klaczu. 1 versus 4, jest niecelny strzał od Afro. Volt, jak widać, szybki reload, zdaje sobie sprawę, że musi przeładować, jeżeli miałby pokonać trzech kolejnych przeciwników. Ale zobaczmy, czy w tej 24 rundzie będzie atak, będzie konkretne działanie. Nie ma co ukrywać, no Flamus jest celowany, ale to snax aktualnie eliminuje już Afro na sam start, także Janusz, doskonały początek. No teraz jeszcze złapać Bodiego, który pod drewnem w ogóle jest totalnie w szoku. Mamy 5 na 2 i to jest chyba wygrany mecz ze strony Gamer Legion. Maszyna ruszyła w 24 rundzie i teraz Krims zostaje sam, ale Andu to kończy na wrotkach. Strzela w tą łysą glacę i kończy nam to spotkanie Andu.